Witam Państwa w naszych cotygodniowych wiadomościach budowlanych. W drugim już tygodniu stycznia wyraźnie rysuje nam się spadek cen usług budowlanych, zwłaszcza w grupie branż wykończeniowych czy terenowych. Ale nawet w branżach ciężkich ceny w ostatnim tygodniu spadają. Przyczyną jest oczywiście wzrost konkurencji między firmami, ale także poświąteczne działania marketingowe zmierzające do uatrakcyjnienia usług budowlanych. Stąd rabaty, opusty, ale nie tylko, bo na przykład w branży wykończeniowej pojawiają się konkurencja z innych branż, które na czas zimy zajmują się wykończeniówką, ale taniej. Dla inwestorów budujących i remontujących to korzystne warunki, choć przy nadchodzącym w tym miesiącu wzroście kosztów działalności ukłon firm w ich kierunku jest raczej krótkotrwały. Ale przynajmniej do rozpoczęcia sezonu na opusty można liczyć. Ostatnio spotykamy się troszeczkę częściej, ale chciałbym zamknąć rozdział związany z podsumowaniem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i dzisiaj podsumujemy rynek pracy w budownictwie. Pokażemy, jak rosły koszty pracy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i w których zawodach ta praca jest najlepiej wynagradzana. Zapraszam. A dzisiaj rynek pracy w budownictwie, czyli rynek pracowników, a ściślej robotników budowlanych. Jeszcze w pierwszej połowie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego rynek wskazywał na bardzo dużą dziurę kadrową. Wiosną firmy stoczyły bitwę o nowych pracowników, proponując nie tylko wyższe płace, ale także dodatkowe przywileje w postaci kart żywieniowych, karnetów sportowo-rekreacyjnych czy nawet dopłat wakacyjnych i premii. Dopiero w połowie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego rynek pracy zaczął się zmieniać na korzyść przedsiębiorców, a w sierpniu popyt i podaż zaczął się wyrównywać. Nie znaczy to jednak, że bezrobocie dotarło do jakiegoś alarmującego poziomu. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wyniosło ono na koniec roku trzy i pół procent. To nadal ekstremalnie niski wynik. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym liczba firm budowlanych operujących na rynku nadal spadała, a zwalniani robotnicy zasilali nowe firmy. Podobnie jak w innych branżach nie ma z tego powodu problemów społecznych. Jednak utrzymywanie się równowagi na rynku pracy w budownictwie w dłuższym okresie mogłoby firmom poprawić sytuację kadrową. Ważnym elementem przyciągających ludzi do pracy w budownictwie są wynagrodzenia. Tu jednak nie ma jakiegoś przełomu, bo o ile ustawowo rosły płace minimalne od czternastu do nawet dziewiętnastu procent w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, w zależności od umowy, to średnie wynagrodzenia robotnicze w tym roku wzrosły o około dwanaście przecinek osiem procent. To oznacza, że w budownictwie usługowym, podobnie jak w innych branżach, trwa nadal spłaszczanie wynagrodzeń. To przekłada się na spadającą atrakcyjność profesjonalizacji zawodu. W przyszłym roku ta szybkość wzrostu płac raczej zostanie wyhamowana, bo płace minimalne wzrosną już maksymalnie o osiem i pół procent, a to jest szansa na poprawę wynagrodzeń dla najlepszych fachowców, tym bardziej, że spodziewamy się dalszego wzrostu koniunktury, zwłaszcza w budownictwie publicznym. Najwyższe zarobki zanotowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dla tynkarzy i operatorów maszyn. To właśnie w tej ostatniej specjalizacji jest widoczny największy wzrost wynagrodzeń. Pensje tu zbliżają się średnio do sześciu tysięcy złotych na rękę. Wyższe od średniej są także wynagrodzenia cieśli, zbrojarzy, ślusarzy, monterów, glazurników, dekarzy i murarzy. Tutaj średnia jest nawet ponad pięć tysięcy złotych na rękę. Najniższe stawki firmy płaciły stolarzom budowlanym, ale tu także jest przełom, bo dysproporcje nie są już tak duże jak w ubiegłych latach. Płace podajemy w wymiarze miesięcznym. Jeśli chodzi o płace dla osób niewykwalifikowanych, to utrzymywały się one wokół najniższej krajowej i z wyjątkami ją przekraczały najczęściej w firmach tynkarskich, murarskich, zbrojarskich, ciesielskich czy dekarskich. Wynagrodzenia w budownictwie wzrosły w dwudziestym czwartym roku powyżej inflacji bazowej, którą N B P określił na cztery przecinek osiem procent, bo ten wzrost wyniósł dwanaście przecinek osiem procent. To niemal trzykrotny wzrost, co powinno wpływać na atrakcyjność płac w budownictwie. Średnia w kraju to wzrost o dziesięć przecinek dwa procent. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym już mamy tylko jednorazową waloryzację płac minimalnych, a to prawdopodobnie wpłynie na mniejszą presję płacową w firmach. Nadal płace nie rosły realnie tak szybko jak w roku dwa tysiące osiemnastym, gdzie przy inflacji jeden przecinek sześć procent płace robotnicze urosły o dwanaście procent. To był dotychczas największy wzrost realnych zarobków robotniczych i największy sukces społeczny w branży budowlanej. Wielka niewiadoma dla rynku pracy szykuje się w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. O ile spodziewamy się mniejszego wzrostu płac nominalnie, to stan rynku pracy dla budownictwa może pójść w różnych kierunkach. Z jednej strony wzrost inwestycji publicznych zwiększy potrzeby kadrowe dla firm pracujących w tym sektorze.
A z drugiej niepewny los inwestycji mieszkaniowych i budownictwa jednorodzinnego zależy od rządowych programów mieszkaniowych i spadku stóp procentowych w bankach. Dla jednej i drugiej opcji jest na razie konstans. Pogarszająca się sytuacja na rynku nieruchomości także nie nastraja optymistycznie, bo mniej transakcji to mniej remontów i wykończeń i mniejsze potrzeby kadrowe w firmach. Bezrobocie w budownictwie może więc osiągnąć podobny wskaźnik jak w całej gospodarce, a nie wyróżniający się jak w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym poniżej dwóch procent. Także koszty energetyczne spędzają sen z powiek firmom, choć chyba najgorszy wzrost mamy już za sobą.
A więc jak Państwo widzieliście, ceny usług budowlanych to głównie wypadkowa wzrostu kosztów pracy. Dopóki mamy tak duży ich wzrost, ceny usług będą rosły szybciej niż wynikałoby to z popytu na rynku, na który często powołują się firmy. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty powinien w końcu przynieść większą stabilizację cenową w budownictwie, a to właśnie usługi przeszkadzały w jej osiągnięciu w ubiegłym roku. Nie łudźmy się jednak, że w czasach załamania demograficznego koszty pracy zaczną spadać, a to jest główna bariera hamująca stanowienie niższych cen usług. Ale skoro planowany jest mniejszy wzrost płac minimalnych, to można założyć, że przy obecnym rynku ceny też będą rosły wolniej lub nawet się ustabilizują. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym oprócz bieżących wiadomości podsumujemy ceny usług budowlanych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Do zobaczenia.